Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, filmik na niedzielę, seria dzienna piłka nożna. Zapraszam wszystkich do oglądania. Niedzielna bombeczka to Kicze Taipo na dwójce 15-0. Jest to bombka z Hongkongu. Z niedzielnych kursów powyżej 2-0 mamy Słowenię z Czarnogórą za 2,10 i St. Lucie San Marino 2-0. Niedzielne remisy to Katar Ekwador 3,20 mecz otwarcia, Słowacja Chile 3,25 i Oman Białoruś 3,25. Kuponik królewski to Norwegia z Finlandią po całości poniżej 2,5 bramki w meczu Peru-Boliwia i Luksemburg z podpórką w meczu z Bułgarią. 1940 do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego. Liga Typera to mecz Kataru z Ekwadorem, odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 17. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera, kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Na kanale mamy filmik o właśnie tych grupkach. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu, wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. A zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, tam dla wspierających specjalne filmy z kuponami. Dzisiaj już wleciał filmik właśnie na Mundial, kuponiki z fazy grupowej. Oczywiście w tym filmiku. Kolejny filmik będzie w środku tygodnia, również ze zmagań z Mundialu. Aby zostać wspierającym, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Ten przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Dzisiaj macie Move Federation na pay-per-view. Nie wiem, kto z Was będzie oglądał, no ale ten filmik nagrałem kilka dni temu. Możecie obserwować dziwną manipulację, jeżeli chodzi o kurs dwóch drużyn, a mianowicie Wojtka Goli i Boxdela. Tam Boxdel był murowanym faworytem 1,30. W niektórych momentach był kurs na drużynę Boxdela, ponieważ dość mocni piłkarsko zawodnicy byli w tym zespole. Ja tutaj od początku jednak byłem za teamem Goli. No i zobaczcie, co się stało na ostatnią chwilę. Wojtek Gola zatrudnił w swojej drużynie na zmianę z Amadeuszem Tyborego, który grał w piłkę na poziomie zawodowym. Oczywiście w przeszłości to nie ma zbytnio znaczenia, no ale powiem szczerze, na takim szczeblu, jakim grają influencerzy, jest to dość duże znaczenie. Kolejny grajek również w teamie Goli, tak więc strasznie nieczyste zagranie. I tutaj kto stawiał wcześniej na drużynę Wojtka Goli, no to zapewne uniesie ręce. Teraz jeszcze nie jest faworytem jego drużyna. Moim skromnym zdaniem pokona drużynę Boxdela. Zobaczymy, jak będzie.
Zapraszam oczywiście do oglądania Move Federation, a na chwilę obecną żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.